O kurwa.
To.
Pięciu takich uzbrojonych, zamaskowanych i nie odbijesz konwoju nawet.
Nie, bez przesady.
Już mnie konwojowali z takim sprzętem, to moje ziomki nie mogły mnie odbić.
To, że mają takie bronie, to się trzeba umieć.
Niech pana nawet nikt nie chciał odbijać, kurwa, przecież to ja pana transportowałem.
Jak jechały, no powiedz sami, przecież jechało parę aut, tak przyczaj, przyczajeni byli trochę.
To kurwa auta jechały za nami.
No dobrze, no i w każdym aucie komplet ludzi, ale mieli zwykłe klamki, a wy długie i ubrani byliście.
Jakieś klamki czy to były.
To co mieli robić?
Ale przecież ich było, ich, ich były tylko cztery osoby maksymalnie, przecież to były dwuosobowe auta.
Dobra, ale chłopaki jakby widzieli, że jest, jesteście na przykład we trzech czy czterech na zwykłe pistolety, to by was rozdupcyli na sto procent.
Mm. Nie no, konwój to wiesz, to już jest... Już nie może być tak łatwo.
No właśnie, no właśnie. A tam grubo było, autobusem jechałem wtedy, dużo radiowozów. Sprzedałem Audi.
O.
Za ile?
trzysta plus fajna, fajny bonus.
Jaki bonus?
Jaki?
Nie mogę powiedzieć.
A, nie interere.
A, jakiś nielegalny?
Nielegalny, ale, ale schowany jest.
Co? Marihuana?
Nie, nie, nielegalny schowany w chacie jest.
Jakiś sprzęt?
Ta.
Sprzęcik?
No ta.
Jak?
A, to jakiś ciekawy, czy chociaż czy jakieś gówno?
To dentystyczny.
No dobry, dobry jest.
Dentystyczny.
Myślę, że dziurę w głowie by zrobił.
No mów, o czym mowa.
Pistolet na gwoździe?
Czy my ci przeszukania takiego nie załatwimy po twoich słowach?
Przeszukanie? Byście mi <clears throat> nakaz byście ogarniali? No przecież gadamy jak koledzy.
No co ty? No co? <laughs> Jakbyśmy tak mieli załatwiać, to już by każdy z głównego musiał przeszukiwać.
My się, my się znamy, ja tu jestem stałym gościem u was. No co, no ziomek mi zajechał mm, tą spluwę tą ciężką za dziewięćdziesiąt pięć koła i, i trzysta koła jeszcze, o. Klamę i, i trzysta koła.
Skurwiel jebany.
Dobrze, nie?
Nieźle.
Tylko co ja z tą klamką zrobię, jak ja licencji nie mam? Najgorzej, nie mogę zrobić, bo karany byłem.
No to, to trzy tygodnie poczekaj, Stasiu.
Mm-hmm.
Przecież wyjdę z tym pistoletem, zaraz go kurwa stracę.
Co, podwi...
I kto kupił to Audi?
Kto cię podwija?
Nie powiem ci, kto kupił Audi, bo będziesz mojego człowieka zaraz ścigał, stary. Skąd ja potem...
A, to jakiś twój człowiek.
A, potem skąd ja klamkę potem wezmę?
Ale i tak rejestracji nie zmieniłeś na aucie, więc będziesz miał to samo.
A, okej, okej. No właśnie. I tak możemy sprawdzić, na kogo jest zarejestrowana.
I tak, i tak, i tak, i tak.
No to wiesz, ale to nie będziecie przecież nic robić z tym, co wy jesteście chorzy.
Na kogo idę?
Zobaczymy. To Audi na pewno i tak poszukiwane jest.
Ej, on...
A, a, a gdzie ja mogę sobie zamówić broń?
Ty, o... Co ty gadasz, jak on zmienił blachy? Skąd wiecie, czemu mówisz w ogóle, że nie zmienił blacha? Skąd wiesz? Może zmienił.
No nie wiem, nie wiem.
No właśnie.
Zarejestrował w jeden dzień?
Spokojnie, spokojnie.
Przerejestrował właśnie.
Ja już zaraz do niego zadzwonię, żeby tym dzisiaj nie jeździł, bo powiem, że się wygadałem. Kurwa, wy to jesteście chuje, nie? Z wami gadać, kurwa. Pod chuja ładujecie specjalnie.
<laughs>
Słucham.
Ty, mordo. Nie jeździ Audi.
Co tam?
Nie jeździ dzisiaj po mieście, bo i ten, bo kurwa policjantom się wygadałem, że znajomy zapłacił mi samochód trzysta koła i klamę. I oni chcieli, wiesz, na miarę, zmień se tablicę, nie jeździ dzisiaj.
Dobra, nie ma problemu.
Bo ja stoję z nimi na karzonie i tutaj powiedziałem, że cię ostrzegę, nie? Jak coś, to z dupy cię nie strzeliłem, luźna guma.
Okej, dobra.
Siema.
No, to nara.
O, wy to jesteście kurwa agenty.
Gdzie ten Mamacita jest, kurwa?
No właśnie, gdzie jest Mamacita, bo...
Kurwa, patrz co robię, stój, patrz, patrz, patrz co robię. No i chuj.
No i chuj.
Chcesz telefon?
Nie.
No i wszystko. Trzymajcie się.
A co ty, Stasiu, kamer się boisz?
Trochę.
Nie no, śliczny
Trochę trema.
Śliczny jesteś.
Jaki?
Śliczny się dzisiaj umalowałeś.
Ty, Stasiu, a ty tam czasem czegoś nie mówiłeś kiedyś, że coś masz w dupie?
No. Chuj cię to obchodzi.
No.
No właśnie o to się rozchodzi.
W tej Łodzi, kurwa, to cię szacunku nie uczą.
Zaraz możemy wyjebać na solówkę, jak chcesz. Ściągaj, kurwa, tornister.
Jasiu, a ja, ja, ja mogę iść z Jasiu z tobą, bo czarny to pizda.
Masz, kurwa, Masz
Cztery razy go najebałem, to możemy iść razem i... i i-
Ja tam nie wnikam, czy chłopów, czy jest dwudziestu fioletowych chłopów ubranych, to wiesz, solówka to solówka, albo masz zasady, albo jesteś frajer i wypierdalasz, proste.
A czy
Dobra, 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 dobra.
To ja chcę iść z nim, to ja chcę iść z nim. Tobą, Stasiu.
Wyjdzie coś na solówkę i tyle.
Tak.
Kapi, kapi.
Kapi nie
Na freestyle. Dawaj czarny, na freestyle.
Nie, na bitkę, a nie freestyle.
Bitka, kurwa.
To dawajcie przed warsztatem bitka.
Dobra, przed warsztat, kurwa, jest bitka, idziemy.
To się kameruje, nie?
Dawaj, idziemy, kurwa, Będzie bitka, kurwa.
To się kameruje, stary.
Zajeb mu, zajeb mu.
Dawaj, kurwa.
Mordo, przekażę ci moją kurteczkę. Coś jeszcze.
Jak coś to biorę koła.
Chodź na chwilę. No, jest na koncie. Podaj mi numer kieszeni swój.
Weźcie to nagrywajcie.
Ja mu?
No, no, mów.
dwieście czterdzieści pięć.
Dobra.
Dobra, Kapi.
Dawaj na ulicę, kurwa.
Ze, ze sprzętem Kapi chcesz? Chcesz sprzęt?
No.
Kapi, jak przegrasz, to biegasz z baseballem do końca życia.
Dałem ci, wiesz co, zobacz, masz?
Ta.
No, trzymaj to, trzymaj to i potrzymaj mi, kurwa, kurtkę.
Ta, ta. Jakieś zakłady może? Dobra.
Czy nie?
Dobra, ja pozbieram zakłady, no.
Czekaj.
Wy i tak się nie wypłacicie, więc.
Z którym ta bitka?
Chodź na parking najpierw, tam na parkingu.
Z bluzą fioletową.
Weź, potrzymaj gruby.
Dobra, no, dej.
Dobra, niech publiczność ustanie za czerwoną linią.
Tutaj na chodniku, na chodniku za liniami. I dwie osoby kurwa na środek.
Ta, ci co się napierdalają na środek.
Za płot, za płot chodźcie, bo się złapią.
To jest oponent?
Tylko jest, Oponent, tylko jest jedna zasada, kurwa.
Jakiej on wadze?
Patrzycie, że tak powiem, z oczu, nie?
Jasne.
dwieście pięćdziesiąt kilo, kurwa, chodź się bić.
Stachu, ale bez sprzętu.
Jasne, jasne, luźno.
Dobra, odejdźcie, kurwa, gotowi są.
Na randkach odjebałeś.
Dobra, Jazda.
No, no, no.
Stachu, w pizdę dostaniesz.
Kurwa! Kurwa, nie naleję go! O kurwa!
Ciągaj tą kosę!
Dobrze w chuj!
Jak biała wygra, to gała
Ole dostał, dobra, dobra.
Dawaj kurwa, lukę mu zajeb. Co kurwa w tył głowy go bijesz kurwa? Co go kurwa w tył głowy bijesz kurwa?
Nie. Żyje, zobacz.
Stoi, odejdźcie!
Jebany kurwa.
Tego...
Ej, podskocz tak biały.
E, dobra, na biega.
Tak, tak, tak.
Ta, bo kurwa w szoku się
Ja pierdolę.
O kurwa.
Co go kurwa dobijasz już, kurwa?
Jaki nerwowy, ja pierdolę. Dobra, grub, weź go na szpital i idziemy do carzona.
Jakiś...
Dobrze, Stasiu.
Masz kurtkę?
Zajebał ci białą.
O, Stasiu.
Weź daj kurtkę.
Kurwa, kapi. Nie spodziewałem się tego po tobie.
O, patrzcie jakie kurwy przyjechały.